Akcja filmu rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pod koniec wojny w Wietnamie. Pole bitwy jest zaśmiecone martwymi ciałami, które leżą w pobliżu rozbitego helikoptera. Wydaje się, że amerykański żołnierz Nick Parker przeżył katastrofę, ale stracił wzrok. Błąka się bez celu po gęstym bagnie, próbując odnaleźć swojego przyjaciela i kolegę z wojska, Franka Devereaux. Niestety, wpada w sieć i zostaje schwytany przez miejscową ludność. Kilka godzin później Nick budzi się w wietnamskiej wiosce. Zamiast być we wrogim środowisku, zostaje powitany przez przyjaznych mieszkańców, którzy leczą jego oczy i rany za pomocą ziołowych leków. Karmią go, opiekują się nim, a miejscowy mężczyzna bierze go nawet pod swoje skrzydła. Kiedy rany Nicka goją się, miejscowy mężczyzna zaczyna szkolić go w walce wręcz i walce mieczem. Stopniowo, po kilku miesiącach ciągłego treningu, Nick rozwija zmysł słuchu. Pozwala mu to opanować sztukę orientowania się w otoczeniu i wychwytywania zbliżającego się niebezpieczeństwa. Dwadzieścia lat później Nick mieszka w U S A jako emerytowany weteran. Fachowo używa swojej laski do wykonywania różnych zadań, a także służy mu ona jako pochwa na miecz. Pewnego popołudnia w restauracji widzimy grupę pijanych facetów zachowujących się niewłaściwie wobec kobiety. Jej torebka przypadkowo spada obok nogi Nicka, który jest tam na lunchu. Jako że nasz bohater nie znosi niesprawiedliwości, rusza naprzód i swoim szybkim refleksem rozprawia się ze wszystkimi oprychami. Z drugiej strony, życie nie było tak łaskawe dla Franka Devereaux. Ożenił się z kobietą o imieniu Lynn, z którą miał syna, Billy'ego. Rodzina początkowo wiodła wygodne życie, ponieważ Frank pracował jako inżynier chemik w Reno w stanie Nevada. Zaczął jednak odwiedzać kasyno w Las Vegas prowadzone przez narkotykowego lorda, Kevina McCready'ego. Wkrótce popadł w uzależnienie od hazardu, co doprowadziło do powstania długu nie do spłacenia. Aby spłacić pieniądze, zaczął pracować jako podziemny chemik dla McCready'ego, tworząc surowce do produkcji narkotyków. Zostawił też żonę dla kelnerki Annie, która pracowała w tym samym kasynie. Po kilku latach Frank zmęczył się produkcją narkotyków, które zniszczyły życie kilku osób. Odmówił pracy, ale został zmuszony do kontynuowania, dopóki jego dług nie zostanie spłacony. Obecnie poplecznicy McCready'ego wieszają Franka do góry nogami na szczycie kasyna. Grożą mu, że wyprodukuje dużą partię markowych narkotyków, ponieważ kasyno przygotowuje się do ogromnej transakcji w tym tygodniu. Kiedy Frank po raz kolejny odmawia, McCready wpada na sprytny pomysł porwać jego byłą żonę i syna i wykorzystać ich do zmuszenia go do pracy. W innym miejscu Nick przybywa do domu Lynn, mając nadzieję, że zastanie tam swojego starego przyjaciela. Ta chętnie zaprasza go do środka i rozmawiają przy herbacie. Lynn ujawnia, że jest teraz rozwiedziona, a Frank mieszka na drugim końcu kraju w Reno. Twierdzi też, że nie kontaktował się z nią od lat. W tym momencie głośne pukanie przerywa ich rozmowę, a Lynn idzie otworzyć drzwi. Dwóch policjantów wdziera się do środka, prosząc o spotkanie z Billym Devereaux. Twierdzą, że młody chłopak jest potencjalnym naocznym świadkiem przestępstwa i chcą z nim porozmawiać. Kilka minut później dołącza do nich wielki facet o imieniu Slag, który w rzeczywistości jest prawą ręką McCready'ego.
Nick wyczuwa, że coś jest nie tak, więc przerywa policjantom i prosi ich o nakaz. Jednak zanim udaje mu się uzyskać odpowiedź, Slag chwyta Lynn i trzyma ją za gardło. Billy również przybywa na miejsce zdarzenia i rzuca się matce na ratunek. Ale wielki facet odpycha ją i uderza Billy'ego w ścianę, pozbawiając go przytomności. Następnie śmiertelnie strzela do Lynn, powodując jej upadek na podłogę. To rozwściecza Nicka tak bardzo, że szybko wydobywa swój miecz i sieje spustoszenie. Pomimo tego, że jest ślepy, z łatwością wykańcza skorumpowanych policjantów swoimi efektownymi ruchami. Udaje mu się również zranić Slegę, ale ten jakoś stamtąd ucieka. Teraz, gdy niebezpieczeństwo minęło, Nick pędzi sprawdzić, co z Lynn, ale jest już za późno. Dziewczyna prosi go, by zaopiekował się jej synem, po czym sama umiera z powodu odniesionych obrażeń. Wkrótce potem Billy odzyskuje przytomność, a Nick mówi mu, że jadą do Nevady, aby spotkać się z jego ojcem. Kiedy młody chłopak pyta o matkę, Nick kłamie, mówiąc, że nadal jest w ich domu. Następnie obaj udają się na dworzec autobusowy i kupują bilety na daleką podróż po Ameryce. Z drugiej strony Frank czyta w gazecie o śmierci swojej byłej żony i zniknięciu syna. Wie, że to sprawka McCready'ego, więc niechętnie zgadza się wrócić do pracy. Tymczasem podróż Billy'ego i Nicka nie zaczyna się dobrze. Wyraźnie widać, że młody chłopak nie przepada za swoim towarzyszem podróży, a nawet czasami wyśmiewa jego ślepotę. Tej nocy próbuje sprawdzić portfel Nicka, aby zobaczyć, co jest w środku. Weteran z łatwością przyłapuje go na gorącym uczynku, ale i tak pozwala mu kontynuować. Ku zaskoczeniu Billy'ego, znajduje on czarno-białe zdjęcie swojego ojca i Nicka z czasów ich służby w wojsku. To wzbudza jego ciekawość, więc pyta Nicka, jak stracił wzrok. W scenie retrospekcji Nick, Frank i ich piechota świętują swój ostatni dzień w Wietnamie przed odesłaniem do domu. Jednak w trakcie świętowania ich baza zostaje zaatakowana przez wietnamskich rebeliantów. Opracowują plan, w którym Frank miałby zapewnić osłonę, a Nick zakraść się blisko linii wroga, aby ich wyeliminować. Ich pomysł się jednak nie udaje, gdyż siły wietnamskie zastawiają na nich zasadzkę z obu stron. W ferworze walki Frank ucieka za osłonę, pozostawiając Nicka samemu sobie. Właśnie wtedy w pobliżu wybucha moździerz, wysyłając go w powietrze. Nick zostaje trwale oślepiony w wyniku tego incydentu, ale nadal nie żywi urazy do Franka. W teraźniejszości autobus duetu zatrzymuje się na śniadanie na stacji benzynowej w pobliżu rozległego pola kukurydzy. Billy szybko biegnie do publicznej budki telefonicznej, aby skontaktować się z matką w domu. Nick zatrzymuje go i odciąga na bok, by porozmawiać. W końcu wyznaje mu, że jego matka zmarła. Słysząc to, Billy czuje się zdradzony, ponieważ wcześniej powiedziano mu, że jego matka jest bezpieczna w domu. Nie mogąc znieść straty, biegnie prosto na pole kukurydzy.
Nick stara się podążać za dzieciakiem, ale wkrótce gubi go wśród gęstych roślin. Niestety, Slug i jego zbiry podążają za nimi i udaje mu się złapać Billy'ego. Zabiera dzieciaka do prowizorycznej chaty na środku pola, podczas gdy jego ludzie próbują znaleźć i zabić Nicka. Jednak doświadczony weteran po raz kolejny okazuje się zbyt silny dla porywaczy. Zabija ich jednego po drugim, po czym sam udaje się do chaty. Slug zauważa go z daleka i próbuje go zastrzelić ze swojej strzelby, ale chybia za każdym razem. Gdy przeładowuje broń, Nick zakrada się pod chatę i przecina jeden z filarów podtrzymujących jej ciężar. Konstrukcja rozpada się, a Nick uderza kilka razy mieczem w Slegę. Następnie chwyta chłopca i ucieka z pola kukurydzy. Niestety, Slug przeżywa atak, ponieważ miał na sobie kamizelkę ochronną pod koszulą. Wiadomość o niepowodzeniu dociera do McCready'ego, który z minuty na minutę staje się coraz bardziej wściekły. Frank pracował w nadgodzinach, aby wyprodukować dużą partię narkotyków tylko dlatego, że myślał, że jego syn został schwytany. Ale w rzeczywistości McCready nie ma ani małego dziecka, ani niewidomego mężczyzny, który stwarza wszelkiego rodzaju kłopoty. W międzyczasie Nick i Billy spóźniają się na autobus, więc spędzają noc nad rzeką. W tym czasie chłopiec opłakuje stratę matki i wypłakuje sobie serce. Nick również czuje się bardzo źle, ale nie może płakać, ponieważ gruczoły łzowe w jego oczach zostały zniszczone podczas ataku moździerzowego. Następnego ranka duet jedzie windą i dociera przed dom Franka w Reno. Roztrzęsiony Billy nie chce tam wejść, ponieważ uważa, że ojciec go nienawidzi. Nick uczy go jednak, by wybaczył błędy z przeszłości i dał życiu szansę. Następnie obaj pukają do frontowych drzwi domu, a Annie je otwiera. Serdecznie ich wita i zaprasza do środka. Jednak gdy tylko Nick wchodzi do domu, zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak. Jego intuicja okazuje się słuszna, gdyż czeka na nich dwóch ludzi McCready'ego, Lyle i Tektor. Lyle szybko nokautuje naszego bohatera, podczas gdy Tektor wiąże dzieciaka. Następnie ładują ich na tył swojej furgonetki i odjeżdżają z Annie. Jednak jasne jest, że Annie została do tego zmuszona i nie spodziewała się, że sprawy przybiorą gwałtowny obrót. Gdy furgonetka jedzie w kierunku Las Vegas, Nick odzyskuje przytomność. Słyszy głośny hałas, gdy Tektor wyrzuca swoją laskę na autostradę. Odbija się ona od asfaltu i spada na pobocze, co skłania weterana do poproszenia Billy'ego o przypomnienie sobie lokalizacji tego miejsca. Wkraczając do akcji, prowadzi Billy'ego do wyciągnięcia zapalniczki z tylnej kieszeni. Następnie duet podpala jutowy worek trzymany w pobliżu, tworząc nieznośny dym wewnątrz furgonetki. Annie zauważa ich i odwraca uwagę porywaczy, aż dym dociera do kabiny kierowcy. Kilka sekund później Lyle zostaje zmuszony do zatrzymania pojazdu i sprawdzenia, co dzieje się z tyłu. Korzystając z okazji, Nick oślepia obu napastników i powala ich na drogę.
Annie szybko chwyta kierownicę i odjeżdża w kierunku Reno, a Nick i Billy są bezpieczni w furgonetce. Wkrótce potem, gdy zatrzymują się, by poszukać laski Nicka, Lyle i Tektor odzyskują przytomność. Natychmiast porywają samochód starszej pary i jadą w kierunku Reno. Sprawy przybierają jeszcze gorszy obrót dla Nicka, który znajduje swoją laskę, ale przypadkowo tłucze okulary Annie. W tym momencie pojawiają się źli ludzie, co skłania Nicka do przejęcia kierownicy, podczas gdy Billy pomaga mu nawigować. Rozpoczyna się dziki pościg przez ruchliwe ulice, który kończy się tym, że Nick wbija samochód prześladowców w nadjeżdżający pojazd. Chociaż Lyle i Tektor przeżyli wypadek, na razie stracili swoje cele. Annie zabiera Nicka i Billy'ego do kampera należącego do jej przyjaciółki, Kalin. Trio odpoczywa tam przez noc i odzyskuje siły. Następnego ranka Nick postanawia sam udać się do Las Vegas, aby uratować swojego starego przyjaciela ze szponów McCready'ego. Jednak zanim zdąży wyjechać, Billy budzi się i błaga go, by został. Nazywa go nawet wujkiem, co świadczy o tym, że zaczął go lubić. Nick prosi go jednak o odwagę i obiecuje, że wróci z Frankiem. W następnej scenie Nick przybywa do Las Vegas i udaje się do kasyna McCready'ego. Tam podsłuchuje, jak narkotykowy lord rozmawia ze swoimi sługusami o wyjeździe do ośrodka narciarskiego w celu zawarcia ważnej transakcji. McCready ujawnia również swój plan zabicia Franka po północy, ponieważ do tego czasu wyprodukuje wystarczającą ilość narkotyków. Później, gdy zastępca kierownika kasyna, Vince, udaje się na emeryturę do swojego penthouse'u, Nick zakrada się w pobliżu i dokładnie zapamiętuje kod dostępu. Następnie udaje się do kasyna i wygrywa grę za grą, przyciągając ogromny tłum. Wkrótce pojawia się ochrona kasyna i proponuje Nickowi, by postawił wszystkie swoje żetony w grze w ruletkę. W rzeczywistości to on sfałszował grę za pomocą urządzenia elektronicznego. Nick daje się nabrać i przegrywa wszystkie swoje pieniądze. Jednak jego wyczulony słuch wychwytuje sygnał dźwiękowy w kieszeni ochroniarza. W mgnieniu oka rozcina kieszeń strażnika mieczem, ujawniając urządzenie całemu tłumowi. Powoduje to wybuch zamieszek, a Nick wykorzystuje chaos, by wymknąć się w kierunku wejścia do penthouse'u. Następnie używa kodu, który wcześniej zapamiętał i udaje się na górę. Na najwyższym piętrze znajduje się rozległy penthouse, w którym na każdym rogu roi się od ochrony. Nickowi udaje się jednak wykorzystać swoje elitarne umiejętności i zabija kilku ludzi, zanim udaje się do biura zastępcy kierownika. Po wejściu do środka przykłada miecz do szyi Vince'a i zmusza go do ujawnienia miejsca pobytu Franka. Ten niechętnie wyjaśnia, że jego przyjaciel pracuje w laboratorium po drugiej stronie holu. Teraz, gdy Nick ma już wszystkie potrzebne informacje, nokautuje Vince'a i pędzi stamtąd. W następnej scenie dwaj przyjaciele w końcu się spotykają, a Frank wyjaśnia, że zawsze nosił w sobie poczucie winy za zniszczenie życia Nicka z powodu jego głupich działań w Wietnamie. Ten jednak odpowiada, że nie żywi urazy i chce, by jego przyjaciel połączył się z synem. Przed opuszczeniem laboratorium Frank zabiera kluczowy składnik narkotyków McCready'ego i niszczy cały sprzęt. Następnie obaj unikają ochrony i udają się do kampera Kalin. Jednak zamiast spotkania ojca z synem, znajdują martwą Kalin, porwanych Billy'ego i Annie oraz skierowaną do nich notatkę.
Instruuje ich, aby przynieśli narkotyki do górskiego penthouse'u McCready'ego w zamian za Billy'ego i Annie. W pełni świadomi, że to zasadzka, Nick i Frank uzbrajają się w bomby napalmowe domowej roboty. Udają się na szczyt góry kolejką linową i wykorzystując swoje wojskowe wyszkolenie zabijają wszystkich ludzi McCready'ego. Następnie pędzą w kierunku penthouse'u i znajdują McCready'ego trzymającego Billy'ego i Annie na muszce. Złoczyńca jest w pełni przygotowany i wynajął japońskiego zabójcę, aby pozbyć się Nicka. Dochodzi do brutalnej walki na miecze, ale niewidomy weteran ostatecznie wygrywa, zabijając zabójcę w wannie z hydromasażem. Nagle Slag zakrada się i strzela Nickowi w ramię, upuszczając go na podłogę. Następnie zaczyna drwić z niego, że jest ślepy i nie ma pojęcia. Ale to daje Nickowi wystarczająco dużo czasu, by rzucić mieczem w Slegę, brutalnie go przebijając. McCready próbuje interweniować, ale zostaje powstrzymany przez Franka. Obaj mężczyźni upadają na podłogę, przepychając się o strzelbę. McCready'emu w jakiś sposób udaje się chwycić broń, ale przypadkowo strzela i traci życie. Nick chwyta za miecz i bezlitośnie rąbie Slegę, wykańczając go na dobre. Po tym wydarzeniu Frank łączy się z rodziną i wyjeżdżają do San Francisco. W międzyczasie Nick porzuca swój bilet, decydując się nie jechać z nimi. Billy podąża za nim i błaga go, by pojechał z nim. Ale Nick już podjął decyzję i prosi chłopca, by zaopiekował się jego rodziną. W ostatniej scenie przechodzi przez ulicę i znika, gdy mija go autobus. Zasmucony jego odejściem Billy zrzuca z mostu zabawkowego dinozaura, którego łapie Nick. Film kończy się, gdy Billy woła go po raz ostatni, mówiąc, że będzie za nim bardzo tęsknił. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.